Cześć, witajcie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj mam zakupione tutaj graty. Tu jest do Audi, tu jest do Vivaro. Będziemy robić serwis. Mam na to taki przeznaczony czas operacyjny na 2 dni. Części są, może nie wszystkie, ale muszę tak zmienić łożysko tutaj, wtedy po tym uderzeniu. Może najpierw Audi. O, rozrząd kompletny razem z pompą wody mamy tu. Czujnik ABS tył lewy, bo patrzę na komputerze, to się tam zaświeci zawsze ABS z kontrolą trakcji, prawdopodobnie do wymiany. Łożysko tył prawy, czyli to po tym tutaj wypadku, co zjechał samochód na ręcznym. I to ta strona, co malowałem, ja wtedy kupiłem chyba za 30 zł całą zwrotnicę z tym łożyskiem, nie wymieniałem, ale mnie tam lekko wyje, ale nie lubię, jak mi coś wyje, więc wymienimy. Żarówki postojowy przód się spaliły i coś puka w prawym kole, to będę musiał na to zwrócić uwagę, bo na szarpakach w sumie nie pokazało nic, bo byłem wczoraj i no nie można nic stwierdzić, więc prawdopodobnie gdzieś jak rozbiorę, to może będzie widać ręką albo sobie tam gdzieś jakąś łumikiem to spróbuję znaleźć. I teraz Vivaro, cały serwis olejowy plus filtry, tak samo jak i tutaj wszystkie filtry, oprócz w Audi wymienimy oprócz paliwa, bo był wymieniany. Wtedy co miałem z tą pompką problem. I tutaj jeszcze mam w Vivaro wymiana czujnika ciśnienia paliwa na listwie. Bo mi tam komputer pokazuje, że są jakieś tam dziwne różnice, więc zacznę od tego. Więc tak to działamy i myślę, że zacznę sobie tutaj od tego łożyska najpierw na dzień dobry. Później sobie zmienię strony, przejadę tu bliżej czujnik ABS-u. I wtedy jak będę miał ten tył załatwiony, to sobie tutaj cofnę mocniej i zacznę się zabierać wtedy za rozrząd i te wszystkie inne pierdoły. Zrobimy to w szybkiej wersji timelapsy, jak coś będzie fajnego, ciekawego, to po prostu powiem i tyle. Także miłego oglądania i powodzenia mi życzę. Ok, łożysko zmienione. Można przejść na drugą stronę.
Dobra, biorę się teraz tutaj za czujnik ABS-u. Z lewej strony z tyłu. Oj, będzie z nim problem tutaj, widzicie? Tutaj on jest. Dmuchałem tutaj troszkę, ale podejrzewam, że będzie się go ciężko wyciągać i nie obejdzie się bez zniszczenia go. Dosłownie. Dobra, zobaczę, może wejdę od kanału, będę więcej widział, ale raczej wątpię i tu chyba by był jakiś taki imbus albo coś. Działam. Nic tutaj nie zrobię, to się nie chcę tu mi odkręcić. I decyduję się rozkręcić zacisk, ściągnąć tarczę i odkręcić piastę. I zobaczymy, będziemy rozwiercać z tej strony, bo prawdopodobnie i tak ten taki mała śrubka, która tu przykręca ten cały czujnik, się urwie i trzeba będziemy rozwiercić po prostu i zrobić nowy gwint. Także lecę z robotą. I tak jak mówiłem, trzeba było tutaj to rozwiercić, o tutaj tą śrubkę małą. Wtedy to tutaj już nam jakoś wyszło, ale oczywiście się nie obyło, żeby się nie połamał. No bo stare, no to wszystko siedzi tak jak zaśniedziałe jest, więc się wyżłobił. Teraz już po kablu, gdzieś tutaj pod siedzeniem powinna być wtyczka, rozepnę i złożenie już powinno być spoko. Jedynie tutaj sobie nagwintuję w tym miejscu gwint i go przyłapię z tamtej strony i składam resztę Z powrotem po kolei do kupy. Oczywiście jeszcze tutaj to słoneczko sobie wziąłem, wyczyściłem, bo miałem już taką sytuację, że zębów nie było niektórych i też pokazywało czujnik ABS-u, znaczy pokazywało, że jest błąd z ABS-em, ale to wtedy też miało takie objawy, że jak się hamowało na suchej nawierzchni, to pedał reagował tak, jakby hamowało się na śniegu i po prostu hamowanie się wydłużało. Więc to słoneczko kiedyś wymieniałem, ale widzę, że są jeszcze spoko, także nie jest źle. Wyczyszczone. Dobra, wymieniam ten kabel, znaczy szukam po tym kablu wtyczki, wymieniam przewód razem z czujnikiem, wkładam, montuję i sprawa będzie tutaj z tym załatwiona. Dobra, zmienione łożysko, zmieniony czujnik. Byłem rozgrzeć samochód. Jak na razie wszystko jest ok. Cichutko, nic nie huczy, więc ABS się nie włącza i ten, jak to się mówi, kontrola trakcji, więc mam rozgrzany olej. Ściągnę pokrywę i będziemy spuszczać olej. Mam, kurde, jeszcze tutaj z tą pokrywą to będzie walki teraz. No dobra, to działam. Tu, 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 tu. Dziesiąteczka, dziesiąteczka. No, troszkę mi tu z tym czujnikiem, powiem wam, nerwów zjadło, bo masakra tam była. Go wyciągnąć. Trzeba było to rozwiercać, ale jakoś się udało. No. Okej. To mamy tu.
Jak to wygląda ten silnik od spodu? Normalnie. Jakoś nie jest specjalnie uwalony. Dobra, co my tu mamy? To sobie przygotuj. Majster. I teraz byśmy... Nie wiem, 21 to jest? 19. Popuszczę. Za agresywne. Chodź, pierun. Pojemniczek. Tylko mi śruba nie wpadła do środka. Idzie. Złapałem ją. Miejmy nadzieję, że starczy. Powinien ładnie zlecieć, bo jest ciepły, także ten. No i co, dzisiaj to zmienię. Spróbuję zmienić ten olej, wszystkie filtry. I zostanie mi rozrząd na, nie wiem, czy jutro zacznę sobie, czy w poniedziałek. Może niepotrzebne jest auto, więc ten. Muszę jakoś się tak dopasować trochę. Rozrząd myślę, że mi tam z 3-4 godziny powinien mieć załatwiony, a dzisiaj jeszcze nie wiem ile mi tu. Olej zaraz ten filtr wykręcam, wkręcam nowy, zalewam. Niecałą godzinkę może ze wszystkim, bo filtr jeszcze kabinowy też muszę zmienić. Kabinowy, powietrza, paliwa nie zmieniam, bo paliwa był zmieniany. Wtedy pamiętam, nie wiem, miałem też nagrane z tego, jak ta pompka paliwowa niby tam była trzepnięta, a to był filtr. No ale pompka też jest nowa. Także paliwa nie zmieniam. Dobra, starczy, bo przekręcisz. I teraz tak, byś musiał, nie wiem, gdzie się tu z tym ustawić, gdzie to będzie ciekło. No to przeważnie chyba gdzieś tutaj. Musiał iść chyba od góry go sobie spróbować odkręcić. Daj to latareczkę. Nie, pójdę z tamtej strony. Teraz tak fajnie świeci. Od spodu.
Idzie? Idzie. Czekajcie, to będzie ciekło. Nawet trafiłem. Niech coś ścieknie. O. Chlaś. Mamy go. I tu mamy jakiś 6. 5, 2, 6, 9, 6. Tak, no to będzie pasował. Kartyczka. Kartonik tu. I teraz byśmy go sobie tutaj tak przelizali. O. Się lepiej przykręcił. Cholera, tu obcieka. Wszędzie. Dlatego to taki upocony. Wyczyść. Kręć nowego. Tylko zawsze ręką dokręcam. Ile pary w łapie. I zawsze było mniej więcej ok. Nie no. Wieku, gdzie ty się tutaj tak mazałeś? No i dobra. Mamy to. Zalewamy świeżym. Dobra. Trochę lepiej to wygląda. Olej 5W30 z Valvolina. Drogo, no ale był taki, cały czas wlewam taki i nie zmieniam na razie. Miałem gdzieś taki zawsze oryginalny olejek. Nie wiem, to chyba z Fanty. Dobra. Boczkiem, boczkiem, panie, boczkiem.
No, wleję 4 litry, zobaczymy, odpalimy i masz świeżego. Trochę było przekroczone kilometrów, ale już mówię, zajmę się tym, jak będę ten rozrząd właśnie robił, bo roboty na budowie, a ten kawałek jak przejechane było, to się nic nie stanie. No i to wlaliśmy. Dobra, sprawdzę jak na bagnecie się sprawa ma. Niech chwilę opadnie. Jest niby cały. Tak, tam pojemność dużo filtra. To zaraz wciągnie. Także palimy. No, chyba wyciągnął. Dobra. Teraz sprawdzimy, ile ma. No. Śmiało można mu te pół litra wlać. Od ostatniej zmiany musiałem mu gdzieś około litra wlać, żeby mu starczyło, ale jest 15 tysięcy, a tak normalnie to zmieniam co 10. I ten. No one tam wiadomo, trochę lubią brać tego oleju, ale nie jest tutaj u niego wcale źle, bo to ma 15 tysięcy kilometrów litr oleju. Może tam niecały. To jest spoko. Nie ma co tu się doszukiwać. Dobra. To mamy. Teraz karteczkę musiał napisać. 230 tysięcy jest na garze.
Dobra. Zobaczmy, co my mamy tutaj w tym filtrze powietrza. On to wylazł tylko. Tędy. Coś tam miało, brudy jakieś. Będzie ten? No jest, czystszy. Także zakładamy. Wskoczył, wskoczył. Dobra. Można składać. Dwie śrubeczki. Jest. Jest tak, to tu. To tu. <clears throat> To tu. Tutaj i tutaj. O, dobra. I teraz jeszcze byśmy musieli to przyłożyć. Tak. Dwie śrubeczki. O nie. O nie. Gdzie mi to spadło? Tutaj. Tak. <clears throat> I teraz to jeszcze. Cyk. Cyk. I to Gra. Dobra. I jeszcze teraz kabinka. Będzie tu zaśmiecony. No, zobaczcie, jak jest brudny. Syfu. W cholerę. Już był czas na niego. No jo, aha. Ten może być do Vivaro. Ten może być tu. Tak jest. No. Cyk. Cyk. Dobra. Wykreślimy wtedy tak. Serwis olejowy z filtrami. Zostało mi coś puka w prawym kole. Żarówki postojowe z przodu, ale tak będę robił rozrząd. Wyjmę i tak lampy. Będę musiał je tam wykręcić wtedy, bo trzeba je rozkręcić, żeby wymienić te żaróweczki. Czyli tak naprawdę został z grubszych robót tu w Audi rozrząd kompletny i zobaczyć, co tam w tym zawieszeniu puka, ale mówię, na tych szarpakach nic nie wykazało strasznego, więc po prostu pewnie jakaś górna kość mi się wydaje bardziej, bo to tak z góry mniej więcej słychać. Ale to już robię albo jutro. Tu części zużyte. Tak, chyba jutro to wezmę. Dobra, ogarnę tą płytę też na razie nie będę zakładał, to po rozrządzie sobie założę.